Jeśli ktoś z obywateli ma, drodzy Państwo, w tym momencie, kończę apelem, ma jakieś problemy do rozstrzygnięcia w nadzorze budowlanym, należy się zgłosić do prezydenta Kiełba. Prezydent Kiełb jeszcze tego samego dnia zleca pisemnie powiatowemu inspektorowi nadzoru budowlanego i inspektor nadzoru budowlanego następnego dnia o 9:00 odsuwa wszystkie inne sprawy na bok i rozpoczyna żmudne procedury. Tak, to jest niewątpliwie sukces Grzegorza Kiełba za tej kadencji, bo ani tak sprawnie nie działał ani za mnie, ani za mojego poprzednika, inspektor nadzoru budowlanego. To jest sukces, ale nie wiem, czy o taki sukces, drodzy Państwo, nam chodziło. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu radnemu. Bardzo proszę pana radny Witold Zych.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, nie miałem okazji i nie chciałem występować, ale tutaj moje nazwisko też padło. Parę spraw krótko. Przede wszystkim chciałem podziękować panu prezydentowi Dziubińskiemu za to, co powiedział. I ja to wcześniej mówiłem. Jeżeli ktoś coś chce dobrego zrobić, działa społecznie, nie krytykujmy go. Jeżeli chcesz coś zrobić, zrób. Nie krytykuj innych, bo jest i to pana podejście i pana punkt widzenia, naprawdę jestem pełny podziwu i dziękuję jako długoletniemu prezydentowi, że takie słowa powiedział. Może w końcu zrozumią ci, którzy potrafią krytykować. Krytykować każdy może, ale trzeba też coś zrobić. Także dziękuję za te słowa. Wracam do sprawy, bo tutaj pan przewodniczący przypomniał mi, że nazywałem go rzecznikiem prezydenta. No właśnie, paradoks. Jak to nagle w życiu się zmienia? Ja tu krytykowałem pana prezydenta. Za co? Za to, że na przykład walczyłem o parking przy cmentarzu i co w efekcie mamy miejsca parkingowe, mamy karawan, może się zatrzymać, wszystko dobrze funkcjonuje, przejście dla pieszych. Walczyłem o niewyrzucanie, to nie pana prezydenta, ale tu radnych mojego klubu za to, że wyrzucili z budżetu wody siarczkowe. Za to zostałem wyrzucony z klubu, bo przypomnę tutaj państwu, za krytykę prezydenta i za brak współpracy z prezydentem. A teraz pan prezydent robi mnie przewodniczącym komisji, pracujemy, współpracujemy. No i co, drodzy państwo radni, którzy mnie wyrzucaliście z klubu, do tej pory nie mam uzasadnienia i nie mówiąc o tym, że tak samo w funkcji przewodniczącego. Bardzo dobrze walczyłem o ważne rzeczy. I teraz nagle ja miałem dziesiątki razy przerywane swoje wystąpienie, miałem limitowany czas, wielokrotnie nie mówiłem, a teraz pan przewodniczący Kalinka nagle zapomniał o tym. Pan prezydent Mastalerz mówi 10 minut, powinien mówić 4 minuty.
Jak to się zmienia? Co się stało, panie przewodniczący, z panem? Ma pan jakieś zasady? Niech pan przestrzega regulaminów. Wielokrotnie wtedy mówiłem, niech tak samo pan przestrzega regulaminów. Pani radna Mudrecka, jak najbardziej popieram panią. Tu jesteśmy, żeby służyć miastu. Polityka, prywata, inne rzeczy na bok. Służymy miastu i z tego nas wyborcy rozliczają, a nie z naszych tutaj problemów wewnętrznych. W kampanii wyborczej można takie rzeczy zrobić. I apeluję jeszcze raz, każdy z nas ma służyć miastu, a przewodniczący ma przestrzegać regulaminu. Dziękuję.
Dziękuję, panie radny. Panie radny, uwaga formalna tylko i wyłącznie. W interpelacjach, zapytaniach przez 2-3 minuty pan mówił swoje oświadczenie, nie przerywałem panu. To jest pierwsza sprawa. I druga sprawa, pan radny Mastalerz wystąpił drugi raz, tak jak powiedziałem, jak już wyszedł, to dopiero zorientowałem się, bo rzeczywiście zapomniałem, że występował już dzisiaj i dlatego wystąpił drugi raz i dlatego, jeżeli pozwoliłem jemu, pozwalam każdemu, tylko i wyłącznie. Nic się nie zmieniło, dalej będę tak samo przestrzegał statutu i będę tak samo traktował każdego jednego radnego jak do tej pory. Zdarza mi się po prostu o czymś zapomnieć, tak jak mówię, ale dzisiaj panu też nie przerywałem, kiedy pan mówił nie na temat w tym punkcie, co trzeba. Tak więc też proszę pamiętać o swoich rzeczach. Bardzo proszę, pani radna Anna Pekar.
Szanowni Państwo, jak już wszystko czyścimy atmosferę, ja też chciałam się odnieść do słów pana radnego Stanisława Uziela. Nie wiem, <laughs> jestem trochę zdziwiona, dlaczego akurat taki apel o prowadzenie Komisji Oświaty, Kultury i Sportu ma się w takim duchu pojednania i miłości akurat kieruje do mnie. Myślę, że potwierdzą to wszyscy. Jestem osobą, która jest kulturalna. Zawsze wszystkich gości daję im czas do wypowiedzenia się. Nigdy nikogo nie atakowałam w żaden sposób na swoich komisjach. Natomiast niektóre osoby, faktycznie były takie sytuacje, zwłaszcza to była komisja grudniowa, 28 grudnia, kiedy na komisję zostali zaproszeni dyrektorzy wszystkich placówek, wszystkich szczebli. I wówczas zaprosiłam również panią Jolantę Kociubę, naczelnika, wcześniej prosząc ją na piśmie o przedstawienie tej wizji reformy oświaty w Tarnobrzegu. Przyszła i zaczęła na spotkanie, którego ja byłam gospodarzem, od zaatakowania mnie, co, dlaczego, skąd takie moje żądania, że są absolutnie niesłuszne. Odmówiła zresztą, nie przedstawiła żadnej koncepcji. Nasza komisja w sumie zaczęła się jako wymiana takich zwykłych opinii między dyrektorami, bo cała sala była wypełniona ludźmi. Faktem jest, że ona również prowokuje takie sytuacje, tak jak było wówczas, kiedy inni radni ją atakują. No, też nie ma się co obrażać, wstawać i od razu wychodzić, a taki miała zamiar, więc nie atakuję ją osobiście ja. Także bardzo proszę, aby ten apel skierować do pani naczelnik Jolanty Kociuby, bo ja muszę powiedzieć, że jak pojawiłam się na Radzie Oświatowej, na którą zostałam zaproszona przez Facebooka, nie znaleziono do mnie numeru telefonu, to właśnie ta Rada Oświatowa zaczęła się od słownego ataku na moją osobę i na to, jakie obrażenia pani Jolanta Kociuba u mnie doznaje na komisji. A na tej grudniowej przecież sama prosiłam nawet pana radnego Dariusza Bożka, żebyśmy wygłuszyli tą sytuację i poprosiłam go o wyłączenie mikrofonów. Tyle. Więc ten apel nie do mnie. Ja jestem, panie prezydencie, gotowa do współpracy na rzecz właśnie oświaty tarnobrzeskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radnej. Bardzo proszę, pan radny Dariusz Bożek.
Państwo Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Radni, nie będę wyłączał dzisiaj żadnych mikrofonów, ale postuluję w takim razie, że może byśmy zwołali nadzwyczajne posiedzenie naszej Rady, wylali tam wszystkie żale wzajemnie wobec siebie i bierzmy się wreszcie do roboty. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Też uwaga formalna. Jak państwo pamiętacie, przed zmianą statutu mieliśmy punkty niepodzielne. Krótko mówiąc, nikt nie wiedział, były uwagi, czy są pytania, czy interpelacje, czy odpowiedzi. Zmieniliśmy statut tak, żeby była jasna sprawa, jeżeli chodzi o punkt interpelacje, zapytania, wnioski. Sprawa jest bardzo prosta. Natomiast pan radny Zych prosił, żeby był też punkt na sesji wielokrotnie, gdzie będzie można się swobodnie wypowiedzieć. I dlatego ja zgłosiłem taką poprawkę, żeby te ostatni punkt to były właśnie wolne wypowiedzi, żeby można było powiedzieć, bo tak jak mówię, uznałem, że radny miał rację, żeby przynajmniej ten czas ograniczony, ale żeby był i żeby to było oddzielone od interpelacji zapytań. Tak więc każdy ma prawo swoje rzeczy powiedzieć, bo od tego jest ten punkt. Jeżeli ktoś, że tak powiem, no, się z tym nie zgadza, no tak jak mówię, każdy ma prawo swoje zdanie wypowiedzieć. Bardzo proszę pana radny Leszek Ogorzałek.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowna Rado. Ja bardzo krótko na zakończenie właściwie. Przysłuchuję się temu wszystkiemu i tak sobie myślę, Że tak to wszystko, no brzydko to wszystko brzmi. Bardzo, bardzo popieram panią radną doktor Mudrecką. Tu chodzi o spokój, tu chodzi o pracę, abyśmy wreszcie coś robili. Te wycieczki są naprawdę niepotrzebne. To rzeczywiście powinno co inaczej wyglądać. Nic to jest niepotrzebne i nam wszystkim to jest niepotrzebne. Popieram również panią wiceprzewodniczącą. Wiem, że świętej pamięci Józefczyk nie chciał pomników. Trzeba, bo tak mówiła.
Dajmy panu radnemu powiedzieć.
Nie chciał pomników.
Bardzo proszę, pan radny Ogorzałek.
Tak mówiła pani, tak?
No proszę, proszę, proszę kontynuować.
Tak. Jeżeli trzeba, jestem za tym, jest to wielki człowiek, był to wielki człowiek, rzeczywiście trzeba postawić pomnik, jestem za tym. Tylko że miejsce, no jest fajne miejsce, to miejsce jest takie nawiedzane przez różne grupy. Wcześniej było, jest teraz i będzie później. Czy akurat w tym miejscu pomnik jest dobry, to nie wiem. Była tam pijalnia piwa, rozwalone były wcześniej, co były tam te trybuny, zostały to rozwalone. Tam się gromadzą wiele, gromadziły się i będą się gromadzić wiele, wiele osób podejrzanych. Czy to jest dobre miejsce? Nie wiem. To zależy od was. Druga sprawa, jeszcze następna. Chodzi tutaj o państwa. Panie Przewodniczący, nie tak dawno w tym gniazdku żeście byli. Popieraliście wszystkie uchwały. Wszystko było cacy. Pani Przewodnicząca Pekar, wszyscy przewodniczący. Wszystko było dobrze, bardzo dobrze. To gniazdko jeszcze jest ciepłe. Jeszcze żeście nie wyfrunęli z tego gniazdka, a już w nie robicie. Bardzo nieładnie. Nie podoba mi się to. Wszystko wy załatwiacie, wszystko wy żeście robili. Pan prezydent nic nie robił. Pan prezydent wam zlecał pracę, którą wyście wykonywali. Na litość boską. Nie tylko pan wiceprezydent i panie przewodniczący, tylko wy żeście robili. Nie mógł wszędzie być. Więc szanujmy to wszystko i szanujmy pana prezydenta i szanujmy się między sobą wszyscy. Tak powiedziała pani doktor. I właśnie róbmy coś dobrego, bo na tym wózku daleko nie zajedziemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. 15 sekund. Panie radny, że jak już mówi pan o ciepłym gniazdku, to przypomnę, że wyście bardzo szybko chcieli w to ciepłe gniazdko wskoczyć. Pamiętam oświadczenia niektórych radnych, to jest raz. A dwa, co się zmieniło w tym momencie? Jaką uchwałę do tej pory prezydentowi żeśmy nie głosowali za? Nie słyszę. Jaką? Proszę podać przykład. Bardzo proszę, pan radny Witold Zych.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Tu panu radnemu chciałem powiedzieć, że komitet, który reprezentuje, jego intencją jest postawienie popiersia tutaj na placu Surowieckiego. Także to w kwestii wyjaśnienia tej formalnej rzeczy. I tu też przyłączam jeszcze raz tutaj to do pana Dariusza Bożka apelu się przyłączam. Można wspólnie zrobić, można, to przykład jest właśnie dworzec, jest jakiś cel, można wspólnie działać i przy każdej rzeczy wspólnie działajmy, a tak apeluję jeszcze raz, kampanię wyborczą zostawmy czy ataki takie polityczne zostawmy na kampanię wyborczą. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Nie widzę więcej zgłoszeń, w związku z tym zamykam ten punkt. Wysoka Rado, wyczerpaliśmy porządek 38. sesji Rady Miasta. Zamykam 38. sesję Rady Miasta Tarnobrzega. Dziękuję serdecznie.